Witam wszystkich. Tu fachowcy zrobili pierwsze gniazdko, drugie musiał być schodowy, schodowy, lampka u góry i przechodzimy do następnego. To jest gniazdko, schodowy musiał być i schodowej. I odpalić taką lampkę. Czy ta instalacja zadziała? Ja myślę, że nie zadziała. Bo trochę brakuje tu kabelków. Jest tylko jedna lampa, w jednej puszce lampa górna. Tu jest schodowy, komunikacja pomiędzy tym schodowym. Jest lampa. Jest tylko jedno zasilenie. Czyli w tej puszce już nie ma zasileń. Także to na pewno nie zadziała.